Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, dzisiaj w sypialni. Także no. Ehm, powiem tak, trochę się wydarzyło. Może nie trochę, no bo e, na przykład udało mi się zdobyć e, ge, e, mega kamień do Gengara, do Gyaradosa, bo walczyłem z w ogóle Shiny, Shiny Mega Gyaradosem, e, więc też chciałbym złapać. Także już mam trzy mega kamienie no i jeden cukierek. Um, powiem tak. Dodałem sobie pewnego moda, który umożliwia pływanie. Pływanie statkami. Znaczy po prostu pływanie obiektami, które powiedzmy, nie wiem, no... Ee, mhm, tylko że tutaj tak średnio mogę wejść. Eee, Okej, muszę iść na ten. Jednym słowem, może, można pływać statkami. Mm, można pływać elegancko statkami. E, też chyba można ogólnie latać. E, Boże, balonami, o. Dokładnie. Można latać balonami. Normalnie, tak sobie, o. I normalnie sobie można pływać. Tylko był jeden problem. Mnie takie coś w ogóle nie satysfakcjonuje. Taki mizerny statek. No bo nie ukrywajmy. No, no nie. Więc e, zacząłem budować większy statek. I tak, muszę się nim pochwalić, bo będzie mi smutno, jak się nim nie pochwalę. Tylko mogło być dzień, dobra, to może najpierw zro, zro, zró, zróbmy dzień. Te. Dobra, teraz tak, tak, musimy podlecieć powolutku, bez pośpiechu. O! W ten sposób. Ogólnie no... A, tylko że mimo tamta strona jest yy, prawie skończona, a ta nie była ruszana. To może w ten sposób. O. W ten sposób tak się prezentuje yy, statek. Miały być żagle, yy, no ale mi się już nie chciało to robić. Jeden statek ogólnie robiłem z trzy godziny ponad, więc yy, pokazuję go na odcinku, bo szkoda mi. Bo generalnie trzeba będzie go rozwalić. A mianowicie dlaczego? A dlatego, że mody nie są opisywane przez ich twórców.
I niestety maksymalną ilość bloków, jaką można poruszyć, jest dwa tysiące czterdzieści osiem. Ten statek ma około trzech tysięcy ponad, bo ogólnie y, odcięte w tym miejscu, tu odcięte, ten kawałek miałby wtedy tysiąc chyba pięćset około. No ogólnie y, trochę będę musiał poucinać, nie będzie już wyglądał tak w-, okazyjnie, czy bardziej okazale. E, no ale też nie będę pływał takimi. Bo jaki jest ogólnie tutaj zamysł samych tych statków? Bo raz, że lubię statki, dwa. O nie! Nie, nie mówcie mi, że ja pizgam. Czyli to jest nie ten save. Na to wychodzi. Ja pierdolę. Ja pierdolę. A ja usunąłem to. Dobra, dajcie mi pięć sekund. Dobrze. Mm, a, no kliknąłem to. W takim razie... Dobra, nie, nie, nie wiem, o chuj chodzi. Dobra, nieistotne. E, jak widzicie, tak wyglądał ten statek. Tak. E, poucinałem ile mogłem. E, nie wiem, bo wychodzi na to, że ten świat też, bo oczywiście zapomniałem w poprzednim odcinku pochwalić się, jaki duży teren przeleciałem już. Kurwa. Nie wierzę w to. Przez to teraz cały ten zapis. No, e, w takim bądź razie, tak <laughs> wygląda obecnie ten statek. E, no mówię, on będzie, ja go jeszcze będę przerabiał i tak dalej. E, zginę? Nie zginę. Ale tak już jest ten, że on ma tylko tysiąc trzysta bloków. Więc to znaczy, że około... No, mogę jeszcze dosyć dużo się bawić, czy to właśnie jakieś tam właśnie takie dodatkowe, nie wiem, fasady, e, nie wiem absolutnie jak to się nazywa. E, no ale mówię, no jeszcze mogę się trochę pobawić. E, no ale czeka mnie znowu mnóstwo pracy. E, bo z tej strony tak samo, z tej strony? Tak, z tej strony, bo mówię, to jest dokładnie ten sam statek, tylko że poucinane, nie? A właśnie, zasadnicza rzecz, czy ja mam tą zapalniczkę przy sobie? Nie, już gdzieś się musiałem wywalić.
Um, hmm, no to dupa. W takim razie, no mówię, no kurde, nie spodziewałem się, że wywali mi całą mapę, nie? To znaczy, że musiałem oryginalny save usunąć. Chociaż to teoretycznie nie pokazuje to, żeby to było usunięte. No ale no cóż, no mam tylko tą mapę. I... Hmm. Dobra, no najważniejsze jest to, że wiem, że kopalnia jest w tamtą stronę. Eee, I to wszystko, nie? Najgorsze jest to, że no mówię, gdzieś tu na północy w tą stronę, no było mnóstwo złóż ropy, nie? Ja właśnie głównie ten statek będzie przystosowany właśnie do, e, do zbierania ropy, nie? No bo uwaga, mm, ja nie wiem teraz jak tego pokazać, bo nie mam tu nic przyszykowane, e, ale chodzi o sam fakt, że trzeba zbierać wiaderkami. Niestety. Ale jeśli jest to na wodzie, to mogę podpłynąć do zbiorników dzięki klapom, które będą tutaj, prawda? Tu. Będę mógł otwierać, podpinać rury i automatycznie będą mi się zapełniały. Nie będę musiał ani nic robić w tym kierunku. Także to jest główny zamysł statków, plus zawsze chciałem być marynarzem, a bardziej piratem, bo do mnie pasuje. Plus mam e, medalion z mega ewolucją, w sensie klucz do mega ewolucji w kształcie, e, jak to się nazywa? Help me. Nie pamiętam, jak to się nazywa. No, kotwica, o, dokładnie. Także mm, tak to wygląda. Tylko że może wezmę sobie pochodnie na przykład do łapy. Mówię, no jak na razie bawię się trochę tymi e, samym Minecraftem. No bo mówię, e, na przykład, ja nie wiem, w jaki w ogóle sposób tak się dzieje. Spotkałem już cztery Zaciany. Cztery. Jeden za pierwszym razem był na wyspie. E, zabiłem go. Za drugim razem był na wyspie również i go złapałem. Nie. Były chyba dwa albo trzy razy na wyspie. I jednego złapałem gdzieś w polu. Gdzieś tam, tam daleko. Ale mówię, e, zrespiła mi się normalnie tutaj legenda. Znowu zawsze mi się złapał, e, znaczy zrespił i chciałem go złapać. Tylko że go zabiłem na hita. <laughs> Także... E, no coś jest jak jest. Czy mógłbyś palić wroty? Chyba zepsułem.
E, dobra, e, bo chciałem po prostu zrobić taki mały update'ik. E, widzimy się, jak już statek będzie skończony. I spalimy to. I ty też. Albo zostawię. Ten spalę, ten zostawię. Dokładnie tak. E, ogólnie tutaj mm, kontynuuję budowanie, ale znalazłem jedną, acz bardzo fajną rzecz. Tylko nie wiem, czy ja to teraz to znajdę, bo to było może tam z kilka sekund temu, znaczy nie mniej niż minuta, ale tu pływał Mega Gyarados, którego chciałbym znaleźć, acz jest to, powiedziałbym, że ciężkie. Więc trzeba troszkę tak poługować yy, tą tekstury tej jakby no wody. Kurde, ej, no był tu przed chwilą Gierek, gdzie on kuźwa jest? No nie wierzę, no. Dajcie pięć sekund. Dobrze, widzowie. Yy, za... Gierka się nie dało znaleźć, niestety. Nie wiem, zniknął. Może po prostu się zespawnował, bo może pływał i się zespawnował. Bo jest tak, że te Pokemony cały czas nie są, a jak są w jednej okolicy, to one się po jakimś czasie despawnują. Bo tak było na przykład jak y, konstruowałem wyspę, że dużo było Pokemonów, ale one się tam despawnowały. W sumie mogłem tutaj jeszcze wstawić ewentualnie to. Y, no. Tak wygląda i prezentuje się statek. E, Ja może pokażę, o, w ten sposób, tylko że musiałbym jakoś stąd wylecieć, a nie wiem jeszcze jak. Y, No niestety dzisiaj macie bardziej bez głosu, niestety, bo nie chcę się wyłączać teraz specjalnie. Ale tak dzisiaj odcineczek raczej jest krótszy. E, możecie ocenić, jak wygląda, jak wam się podoba. Ja uważam, że jak na taką ewentualną kopię, czy po prostu zmniejszenie skali jest całkiem niezły. Ciężko było tak pokazać na Charizardzie, ale chwilę, to ja może... O! No zobaczcie, jak to... To, to wygląda dobrze. To wygląda dobrze. Wiadomo, e, jeszcze tam coś się wrzuci z tyłu, bo tak trochę biednie wygląda. Ewentualnie z przodu może jakieś tam, nie wiem, działa. E, nie wiem. E, Maszt wygląda całkiem nieźle. Ogólnie... Ogólnie wygląda tak, że wszystko musi być ze sobą połączone. E, I na przykład tak się to zdarzyło, że to było na zasadzie... Mam jakieś... Nie, nie mam. Kurde. E, siekiera, siekiera. O, ja wam pokażę. Bo o co mi chodzi. E, tylko, że jeszcze jeden element muszę mieć, a mianowicie o.
I teraz uwaga. Te maszty były na zasadzie połączonego... E, chwilę, tylko sobie wezmę jeszcze pochodnie. Były na zasadzie tak połączone, nie? Czyli po prostu są. Przez to, to co było przymocowane tutaj się ruszało, a to było, zostało w miejscu, więc musi być tak. E, także tak jak obiecałem, trzeba spalić. E, coś tu się zlagowało, no ale nieistotne. Ha! Bardzo dobrze. Płoń. Płoń moje dzieło, niestety. A, w ogóle zapomniałem, że przydałyby się coś takiego jak drabinki na tym statku. No dobra, no ale wszystko jest kwestią... A, no i yy, ten, dopasowania. A, no przede wszystkim to trzeba oświetlić. Yy, trzeba ten pomost też przerzucić. Yy, to też muszę usunąć, bo tu sprawdzałem. Yy, wiecie co, tylko pójdę się przespać na szybkości, żeby ładnie oglądać, jak to się fajczy. Więc yy, zróbmy tutaj elegancko yy, tak zwane spanko. Mówię, no ja się jaram samym, samym w sobie graniem, nie? Może wiadomo, nie jest za dużo Pokemonów, yy, ale myślę, że i tak jest całkiem nieźle. Yy, także spokojnie, no mówię, wszystko, na wszystko przyjdzie czas. I zacząłem się to, to, zacząłem tonąć. Dobra, miejmy nadzieję, że tam się coś, większość się zjara. Dobra, idźmy na statek. Znaczy bardziej wpłyńmy, albo wlećmy. No w sumie bardziej wlećmy. I pójdziemy na bociane gniazdo. Na poprzedniej wersji nie było, tak, znaczy było bocianie gniazdo, ale nie było, nie dało się na nie wejść. A tu stwierdziłem, że będzie się dało. I tak oto właśnie płonie moje dzieło kilkugodzinnej pracy. Aha, widzę, że tak, to, się, to nie spłonie, to też. Tu się trochę jara, ale tak nie bardzo. Coś tam przeszło. Może się zjara. Ale no, nieistotne. Istotniejsze jest to, żeby teraz zobaczyć, czy wszystko jest jak należy. A mianowicie, w tym momencie statek ma tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć bloków i waży sześć stów. Proszę, niech okaże się, że to działa. Okej, nie zepsułem żagli, więc to jest istotne. I mogę w końcu pływać. No, wiadomo, no... Halo? Czy mógłbyś płynąć? Wiadomo, no... Nie jest to wybitne, bo nawet jak zobaczycie na mapie, nie? Aha. Wiecie co? Ja się teraz boję, bo jak <laughs> zacznie mi uciekać ten statek.
Dobra, na szczęście, e, na szczęście tutaj się nie wydarzyło nic złego. No, ale dzięki temu... A, i co chciałem dokończyć. Jak spojrzycie na mapę, w prawym górnym... Ojoj, ojoj, oj, oj, oj. No, już rozumiem, dlaczego yy, nie można robić większych statków. Bo widzicie, jak to się baguje. Z mniejszymi tak aż nie ma problemów, ale no widzicie, no, może wy, trzeba byłoby dać wyżej ten jakby odnośnie sterowania, albo na przykład na przodzie statku, albo na przykład na e, bocianim gnieździe, po to, żeby na przykład móc e, lepiej płynąć, czy coś. I dokończ, kończąc, co chciałem powiedzieć. W górnym prawym rogu, sobie włączyłem to teraz, widzicie tylko jakby moją postać, nie? W sensie te, tą kropkę. I nie ma stricte statku, to znaczy, że e, jakby staje się to niewidoczne. No z tego co rozumiem, jakbym teraz, na przykład, to jest nie, to, przez to normalnie można przejść. Dopóki nie zakotwiczymy tego statku, to on jest jakby w takim, niby ma jakieś tam hitboxy, ale takie nie do końca, więc um, no będzie to ciężkie, tak? Dobra, ja może nie będę tam wpływał do końca, bo nie chciałbym, żeby, żeby mi przeszedł yy, jeden guzik. E, nie chciałbym, żeby przypadkiem mi e, płomień przedostał się z tego miejsca na, na statek. Wiadomo, o co chodzi. E, ta, bardzo dobrze mi wyszło. Ale chciałbym podlecieć tylko tutaj i zobaczyć, bo ten chyba rajd jest cztero? Nie, to jest, on jest pięcio w ogóle. Dobra, ale spróbujmy to zrobić yy, czarkiem. Na pewno chciałbym tutaj yy, Manepli was spawned. Okej. Zauważyłem jedną rzecz, że te legendy wszystkie, one respią się blisko y, o, mojej osoby. Y, tylko zasadnicza rzecz. Wcześniej było tak z Zacianem, y, że on się, on się respił blisko mnie. Wcześniej zrespił mi się chyba Thundurus albo jakoś tak. Coś na T, chyba z Unowy, ale nie jestem pewien. Y, I nie zauważyłem go. Tak samo y, dużo legend, które były wcześniej, też nie, też nie udało mi się znaleźć. Więc nie wiem, czy y, faktycznie one respią się blisko mnie. Y, no ale miejmy nadzieję, że tak. Zaraz może, że spróbujemy tutaj znaleźć. W ogóle muszę zmienić imię tego Charizarda.
Dobra. E, czy ja to pokonałem? Bo zniknął. A, po prostu... Nie, nie wiem, no się wzięło i się skończyło. Okej, tu jest... E, to nie jest to. Może, ale ładne to jest, tak szczerze, podoba mi się. Bo pisało, że Manepli was spawned y, di-, w deepie. Tylko w tym momencie, jeśli faktycznie on jest pod wodą, ta legenda, no to może być to całkiem ciężkie do znalezienia. Biorąc pod uwagę, że no... Inaczej. Z, z tym to jeszcze cokolwiek widać, nie? Ale bez shaderów, no to już jeszcze gorzej to wygląda. Hmm. No nie, no nie jestem w stanie zrobić tak idealnie, żeby to znaleźć. Wiadomo, no... Tam są jakieś... Też znalaz-, znalaz-, znalazłem jakieś mody na radary i tak dalej. Aha. Okej, rozumiem. Czyli bocianie gniazdo trzeba zrobić w inny sposób. Mhm. Bo inaczej to tak średnio działa. I no przede wszystkim te legendy, one się muszą respić blisko, bo e, zapewne tylko jest jakiś tam powiedzmy obszar, w jaki on się może zrespić, no bo dalej się nie będą respić, wiadomo. Więc w gruncie rzeczy faktycznie muszą blisko się respić te legendy. W ogóle strasznie blisko tego przesmyka się zrespiłem. Znaczy postawiłem, ee, no. Statek. Także ten odcinek może nie był jakiś wybitny, ale był ciekawy. Bo ja się naprawdę jaram tym, że mam statek i mogę pływać, więc ee, nie wiem. Problem jest taki, że teraz straciłem całą mapę, więc ciężko będzie teraz od nowa e, robić, no ale wiadomo, nie poddajemy się, trzeba walczyć. Także ja cały czas ogólnie szukam jakichś, powiedzmy, struktur właśnie pokemonowych. Problem jest to, że właśnie z tym biomem jest trochę, z tymi modem, który dodaje biomy, jest trochę ciężko, ale staram się szukać, więc miejmy nadzieję, że w następnych odcinkach uda mi się znaleźć coś ciekawego. Bo nie wiem, nie oglądałem u nikogo żadnych Pixelmonów ani nic takiego, więc ciężko mi powiedzieć, gdzie znaleźć, gdzie na przykład znaleźć kryształy Z i tak dalej. Więc mam nadzieję, że zostaniecie razem ze mną i będziecie podziwiać razem ten piękny świat i go razem ze mną eksplorować. Także ja się z wami żegnam. Zapraszam na następne odcinki. Do zobaczenia. Cześć.